Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Jak zwykle przy tego typu materiałach mam przepyszną kawusię, którą zrobiła moja prześliczna żonka. Hmm. Dzisiaj Wam odpowiem na e, Wasze pytania odnośnie mojej współpracy z Amazonem, która trwa już kilka ładnych lat. I odpowiem Wam też, dlaczego współpracuję z Amazonem, a więc troszeczkę poruszę ten temat współpracy, mojej współpracy z Amazonem. Tutaj Wam powiem od razu, ja wiem, skąd biorą się te pytania. Te pytania przede wszystkim biorą się od moich hejterów. Ja tutaj nie mówię, że użytkownik Facebooka Carlos Mendes jest moim hejterem, ale te pytania przede wszystkim biorą się od moich hejterów, którzy kierują się przede wszystkim zazdrością. Ale ja chciałbym im bardzo podziękować z tego powodu, że internet to jest taki twór, że nieważne jak o tobie mówią, ważne, że o tobie mówią, a więc mają o mnie mówić. I hejterzy to są tacy moi darmowi pracownicy, można powiedzieć, którzy pracują za darmo, tak brzydko mówiąc, pracują za frajer. Z tego powodu, że no, oni o mnie mówią, oni o mnie myślą, oni o mnie piszą, yy, dyskutują na mój temat i to wszystko robią za darmo, tak? A więc podnoszą moją popularność, yy, można powiedzieć, no, ja im za to nie płacę, więc robią to yy, wykorzystując swój własny czas, a więc każdy ich komentarz na mój temat to jest wykorzystanie swojego prywatnego czasu, więc oni ten swój czas, można powiedzieć, poświęcają na reklamę, na reklamę, za którą ja im nie płacę i tutaj w ich stronę yy, przesyłam podziękowania. I tutaj tak, postaram, wracając do materiału, kończąc sprawę hejterów, postaram się odpowiedzieć na, na temat mojej współpracy, opowiedzieć o, o mojej współpracy z Amazonem, która, tak jak już powiedziałem wcześniej, trwa już kilka lat. Jestem zatwierdzonym tutaj współpracownikiem Amazona, możecie wejść sobie, zobaczyć produkty, które polecam. Zresztą moi podopieczni, ludzie, którzy mi ufają, ludzie, którzy gdzieś tam mnie śledzą w social mediach, dokładnie znają ten temat, znają tą stronę i wiedzą, że ja tutaj polecam suplementy, które są sprawdzone przeze mnie i z których ja korzystam, z których ja korzystałem, tak? Więc tutaj no, na, na przykład mam białeczko U S N-a. Nie wiem, czy pamiętacie, na moich materiałach bardzo często prezentowane to białko tutaj, firmy U S N, tak? Tutaj następne białeczko, z którego wcześniej korzystałem, jest tutaj, można powiedzieć, na mojej stronie się znajduje, a więc polecam. Tutaj Gold Standard też korzystałem, polecam. Tutaj kreatyna, z której też korzystałem, też polecam. Tak dalej, tak dalej. Witaminy, minerały, a więc wszystkie suplementy, z których ja korzystam, ja tutaj polecam. Nie są tu suplementy jednej firmy. Możecie zauważyć, że nie są to suplementy jednej firmy, są tu suplementy kilku firm, tak? Wielu firm.
I tutaj na przykład macie też słuchawki, z których, z których korzystałem. Aczkolwiek podałem Wam link do, do, można powiedzieć, lepszej ceny tych słuchawek, ale tutaj mimo wszystko też są. Nie wiem, czy pamiętacie papryczki, z których się robi kapsaicynę. Tutaj są, tutaj też jest olej, za, można powiedzieć, zareklamowany, z którego ja korzystałem do, do produkcji kapsaicyny, przewspaniałego spalacza tkanki tłuszczowej, który pomaga, tak, w redukcji. A więc tak, tutaj, żeby to było jasne, jest tutaj wiele różnych firm i nie są to firmy, które mi gdzieś tam jakoś zapłaciły, po prostu to są firmy, które ja, z których ja korzystałem, więc suplementy firm, z których ja korzystałem i ja te suplementy polecam, tak? W ten sposób, żeby wszystko było jasne. I teraz tak, tutaj ja Wam nie odpowiem inaczej, jak odpowiedziałem tutaj użytkownikowi Carlos Mendes. Ja troszeczkę tylko ten temat rozwinę, tak? Zobaczcie, że ja, jako jedyny, jeszcze wracając do tej mojej strony Amazona, jestem chyba pionierem, człowiekiem, który rozpoczął tak naprawdę współpracę z Amazonem, kiedy jeszcze Amazona w Polsce nie było, tak? Bo teraz dopiero Amazon w Polsce się pojawił, a ja już tą współpracę z Amazonem mam kilka lat. A więc y, bardzo często byłem zapraszany do Birmingham na, na różne kursy jako V I P i tak naprawdę jestem, można powiedzieć, takim człowiekiem, który rozpoczął to wszystko i myślę, że więcej ludzi, którzy, więcej osób, którzy gdzieś tam są w social mediach troszeczkę bardziej znani, to będą, będą iść w tą stronę, w którą ja, ja się udałem. Powiem Wam, dlaczego ja to zrobiłem, dlaczego ja współpracuję z Amazonem, a dlaczego nie współpracuję z żadną polską firmą suplementacyjną. Jak dobrze wiecie, ostatnio nawet przedstawiałem Wam dowody w swoich materiałach, materiałach, że ja wszystkich współ, wszystkie współpracy, współprace, które miałem z polskimi firmami suplementacyjnymi, wszystkie odcięłem. Wa-, zaraz Wam powiem, do cze-, dlaczego zaraz do tego dojdziemy. Nawet ostatnio też tutaj zdradzę tajemnicę, myślę, że, że to nie jest żaden sekret i tam nie było żadnej, żadnego zastrzeżenia, jeżeli chodzi o nieudostępnianie tych informacji, którą napisała do mnie firma prywatnie, firma Prozis, która chciała podjąć ze mną współpracę. Ja tą współpracę odrzuciłem, tak? A więc ja bardzo często odrzucam współpracę. Łycz, łyczek kawusi. Bardzo wcześnie, bardzo często odrzucałem współpracę z firmami suplementacyjnymi i, i mimo tego, że te firmy suplementacyjne prawdopodobnie zdają sobie sprawę, że w tym, inter-, w tym biznesie, jeżeli chodzi o polską kulturystykę, nie jestem za bardzo, za bardzo lubiany. Zależy też jeszcze przez kogo, tak? Przez szczerych ludzi na pewno jestem bardzo lubiany i bardzo cenią, cenią to, co mówię i cenią moje materiały, bo są one prawdziwe i szczere, ale przez osób, przez osoby, które dotyka to i przez firmy, które, które mają, których może inaczej, przez, przez kulturystów, którzy są powiązani z firmami kulturystycznymi, z firmami suplementacyjnymi, może w ten sposób, no to oni mnie nie lubią, oni nie darzą mnie sympatią z tego powodu, że przecież ja pokazałem ich wszystkie skutki uboczne, ja mówię o suplementach, które nie działają, a które te osoby reklamują. Ja te tajemnice wszystkie tutaj wyjawiłem, więc tam nie jestem za bardzo lubiany, ale jestem bardzo lubiany przez szczere osoby, co zresztą widać. I tutaj pod e, moim ostatnim zdjęciem, które zostało dodane na, na moim fanpage'u, e, wyłoniła się, można powiedzieć, że taka dyskusja. E, Tutaj użytkownik Carlos Mendes zadał pytanie: Patryk, masz współpracę z Amazonem? No i tutaj użytkownik Sebastian starał mu się odpowiedzieć. Ja tutaj jako człowiek szczery i nie mający nic do ukrycia, włączyłem się do dyskusji, tak, żeby to wszystko po prostu wyjaśnić, jak wygląda sprawa mojej współpracy. Ja się tego nie wstydzę, ja tutaj nie mam żadnych tajemnic. I tutaj moja odpowiedź, którą ja zaraz troszeczkę rozwinę, tak? I wy będziecie mieli wiedzę, będziecie e, wiedzieć, dlaczego ja współpracuję z Amazonem, a nie współpracuję z żadnymi innymi firmami suplementacyjnymi. Na przykład ostatnio do mnie pisała firma Prozis, to nie jest tajemnicą, tam nie było żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o nieudostępnianie tych, tych informacji, a więc pisała do mnie firma Prozis, która chciała ze mną podjąć współpracę i ta współpraca została przeze mnie odrzucona. Jeszcze wcześniej pisała inna firma, tak? I tak dyskutowaliśmy sobie też i też współpraca została odrzucona. Z jakiego powodu takie współprace są odrzucane i z jakiego powodu ja już nie współpracuję z żadnymi polskimi firmami, które produkują suplementy, to zaraz się tego dowiecie. Ale najpierw moja odpowiedź. Nie tylko, mam też inne przywileje w kupnie i w sprzedaży. Tym sposobem mogę polecać dobre, sprawdzone suplementy, które stosuję. W Polsce musisz polecać H M B, bo firma wymaga reklamować gówniane suplementy, w tym białko sojowe i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy pamiętacie, w Polsce afery firm suplementacyjnych z białkiem sojowym. No przecież to jest znane, każdy, kto się interesuje tematem, to wie. Następna sprawa, nie wiem, czy pamiętacie, na pewno pamiętacie, H M B, po którym Radosław Słodkiewicz rzekomo nabrał masy mięśniowej szesnaście kilogramów w trzy tygodnie. Nie wiem, czy pamiętacie booster testosteronu, po którym koledzy Radosława Słodkiewicza chodzili do labu na badania i mieli testosteron podniesiony kilkusetkrotnie. Nie wiem, czy pamiętacie A J'a, który jest powiązany z kanałem, z firmą suplementacyjną K F D, gdzie to na jednym z materiałów w czasie pandemii Reklamował białko. Mówił, żeby białko zakupić duże ilości. Nie wiem, gdzie chciałby to chować, może w szafie. No i w czasie pandemii nie jeść podstawowych takich produktów jak, jak płatki owsiane, jak ryż. No nie gromadzić takich produktów, tylko po prostu gromadzić białko. Nie wiem, czy pamiętacie. No więc te zagrywki są już naprawdę bardzo, bardzo płytkie i te osoby, które współpracują z polskimi firmami suplementacyjnymi, nie, nie mogą robić tego w ten sposób, jak ja to robię, więc reklamować suplementy, które oni uważają, że są dobre, tylko muszą reklamować firmy, muszą reklamować suplementy, które dane firmy im podstawiają i mówią, masz to zareklamować, ponieważ jesteś naszą twarzą, masz z tego jakieś profity. Ja w ten sposób nie muszę działać, dlatego ja też takie współpracę odrzuciłem i cały czas takie współpracę odrzucam, ponieważ mam takie propozycje. Dochodzi do takich mocno patologicznych sytuacji, gdzie to firma suplementacyjna jedzie do jednego ze swoich współpracowników, a więc osoby, która współpracuje z taką firmą i jest tej firmy też twarzą. No i ta firma mu każe reklamować suplementy, które dostarczyli mu pięć minut wcześniej, z których on tak naprawdę nie korzystał. No i później taki kulturysta z mizernym I Q nie potrafi zapamiętać listy sześciu suplementów, no i się myli na, materia- na materiale filmowym, w których miał te suplementy zapamiętać i miał te, te suplementy zareklamować. A więc no, dochodzi do bardzo patologicznych sytuacji, o których ja bardzo często mówię i dlatego też jestem nie za bardzo lubiany w tym, można powiedzieć, że polskim kulturystycznym social media. No, ja od razu taką sytuację, można powiedzieć, że napiętnuję i ja od razu mówię o takiej sytuacji. Zobaczcie, no, jak można przytyć, jak można nabrać masy mięśniowej szesnaście kilogramów w trzy tygodnie po suplemencie H M B, który nie działa. Ja od razu o tym mówię i wymieniam z imienia i z nazwiska taką osobę, która próbowała w sposób bezczelny, w sposób osoby, która nie posiada sumienia, w sposób taki, można powiedzieć, płytki, patologiczny, zareklamować komuś produkt, który nie działa i polecać produkty, które nie działają. Ja o tym od razu mówię i dlatego też jestem nie za bardzo lubiany. Można powiedzieć, że jestem taka internetowa psujka, która e, troszeczkę e, ten interes im psuje, takiego oszukiwania. No więc wiadomo, że jak ktoś ci zepsuje interes oszukiwania, to nie jesteś za bardzo lubiany. Nie wiem, czy znacie e, tą e, taką sytuację, gdzie na pewno byliście nieraz w podobnej sytuacji, gdzie widzieliście, gdzie są oszuści gdzieś na ulicy, bardzo często widać to gdzieś tam na giełdach, e, na przykład w, w Katowicach. Gdzieś tam jakaś grupka próbuje okłamać ludzi, robi tam sobie jakąś grę, na której gdzieś tam można wygrać nie wiadomo to jakie pieniądze. No i znajdzie się jeden uczciwy, który wie, jaki oni system oszustwa stosują. Podchodzi, on jest od razu mało niepobity przez nich i oni go wyzywają, tak? Chcą go pobić z tego powodu, że on zdradził tajemnicę oszustwa. No to wygląda na takiej samej zasadzie w moim e, przypadku. A więc ja tutaj bardzo często zdradzam tajemnicę oszustwa, tajemnicę nieuczciwej reklamy. Ale wracając do, do tego, co ja tutaj odpowiedziałem, to tutaj jest e, następny e, e, mój, e, moja odpowiedź. Tak, jestem zatwierdzonym partnerem Amazona, jeżdżę na kursy i uczestniczę jako V I P. Dlaczego pytasz? No, zadałem pytanie, ja wiem, skąd pochodzi to pytanie, ale to było takie pytanie retoryczne, można powiedzieć. Pytanie, które nie wymaga odpowiedzi. Bo zamawiam często, gest to jak mam okazję kogoś wesprzeć. Chętnie, jeżeli będę coś potrzebował z Amazona, to skorzystam z twojego linku. Miło mi, korzystaj z mojego linku i tak naprawdę ty na tym nic nie tracisz, ja na tym, można powiedzieć, że zyskuję, a ty co na tym zyskujesz? Ty zyskujesz na tym, że masz pewny, sprawdzony suplement. No więc nie kupujesz suplementów od osoby, która była zmuszona do reklamowania suplementu, tylko kupujesz suplement, można powiedzieć, poprzez osobę, która poleciła ten suplement, a ta osoba sprawdziła ten suplement, ta osoba korzysta z tego suplementu i ta, ta osoba jest szczera i prawdziwa, tak? A więc nie korzystasz z suplementów, które reklamują oszuści. O może w ten sposób. Korzystasz po prostu tutaj z suplementów, które, z których ja korzystałem i po których czuję się świetnie i które uznałem, że, że działają. Moi podopieczni też korzystają z tych suplementów. I tutaj ktoś zaraz powie, Patryk, ale ty na tym zarabiasz, powinieneś o tym poinformować. Tak, zarabiam na tym i nie małe pieniądze, dosyć duże pieniądze na tym się zarabia, ale ja uważam, że jako pionier, ja to wprowadziłem tak jako pierwszy, chyba jeden z pierwszych, bo przecież Amazona jeszcze w Polsce nie było, ale osoby, które zamawiały już z tej listy, to często suplementy przychodziły z, z Anglii, często suplementy przychodziły z Holandii, a więc mimo tego, że Amazona nie było w Polsce, to takie osoby, yy, można powiedzieć, zamawiały i te suplementy przychodziły z zagranicy. A więc cały czas te osoby miały już możliwość na kilka lat, zanim Amazon pojawił się w Polsce, korzystać już z tych suplementów, które ja polecam. Co bardzo często dostawałem pozytywne opinie, na przykład ostatnio bardzo często dostaję pozytywne opinie na temat tych słuchawek, tak? I które też zareklamowałem, bo są dobre. Tutaj macie papryczki, z których ja robię kapsaicynę, olej, z którego ja robię kapsaicynę i tu nie ma nic naprawdę takiego na tej liście, z czego ja bym nie korzystał. Ja tutaj ze wszystkiego korzystam i ja to też polecam. I tutaj moja dalsza odpowiedź.
Dla mnie przede wszystkim to uczciwość i możliwość pokazania suplementów, które rzeczywiście działają i z tych, z których sam korzystam. Nie muszę Wam reklamować polskich gównianych produktów, które nie działają. Nie muszę robić siebie błazna, pokazując H M B i mówiąc, że boostery, tutaj miało być boostery testosteronu, podnosi testosteron kilkusetkrotnie. To, co mówił Radosław Słodkiewicz, tak? Jego zdaniem booster testosteronu podnosił testosteron kilkusetkrotnie. No. I jego koledzy chodzili na badania do labu, a więc to, to jest takie perfidne oszustwo już poniżej pasa. Mi się wydaje, że takiej osoby już nie powinna żadna firma suplementacyjna sponsorować, a jednak sponsoruje i to też świadczy o tej firmie. A to jest akurat ta firma, która miała problemy wcześniej z soją w białku, <laughs> tak? A więc tutaj ja się nie dziwię, że ktoś może sponsorować oszusta. Łatwiej jest zawsze coś sprzedać, jeżeli oszust coś reklamuje. A więc to by było na tyle. A więc ja Was wszystkich zachęcam i jeżeli ktoś ma takie życzenie, to bardzo proszę, korzystajcie z listy suplementów, które, tak jak, jak już wcześniej powiedziałem, były bardzo często na moich materiałach filmowych, ja z nich korzystam. Tak jak już tutaj pokazywałem wcześniej, gdzieś tam moje białeczko U S N, z którego ja korzystam i wszystkim polecam naprawdę suplementy, super wysoka półka i ja nie jestem związany żadną firmą, ja nie muszę czegoś robić, ja po prostu mogę coś zareklamować, a tak naprawdę przecież ja nie muszę reklamować białka firmy Optimum, ja nie muszę reklamować białka firmy U S N, ja mogłem zareklamować inne białko droższe, przecież są droższe białka na Amazonie, ale ja to robię z tego powodu, te białka może z tego powodu i te suplementy są z tego powodu na tej liście, że ja z nich korzystam, a nie z tego powodu, że ja mam nie wiadomo jakie korzyści z tego, tak? Aczkolwiek, tak jak już powiedziałem wcześniej, na tym korzyści mam, ponieważ jestem zatwierdzonym współpracownikiem Amazona i współpracuję z Amazonem już kilka lat i uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra opcja. Tutaj mówię dla ludzi, którzy prowadzą swoje kanały kulturystyczne. Jest to bardzo dobra opcja, żeby odsunąć się od nieuczciwych polskich firm suplementacyjnych i przestać reklamować suplementy, które nie działają, tak? Skupić się na suplementach, które działają, a teraz macie bardzo duże pole do popisu, ponieważ Amazon już jest w Polsce, tak? I można zamawiać te wszystkie suplementy z Polski. No a więc podsumowując temat tak e, jak najszybciej, mam współpracę z Amazonem, współpracuję z Amazonem już kilka lat, jestem zatwierdzonym współpracownikiem Amazona, co tutaj można zobaczyć. Udostępniam produkty, linki do produktów, z których ja korzystam. Bardzo często byłem zapraszany na kursy Amazona jako V I P.
żeby też być tam mówcą i mówić o, o tym całym procesie zarabiania, więc ja nie mam naprawdę czego się wstydzić. Ja o tym szczerze mówię. Mi się wydaje, że wstydzić powinny się osoby, które w czasie pandemii reklamowały białko i mówiły, że to jest podstawowy produkt i trzeba nie wiadomo ile kilogramów trzymać w szafie czy, czy pod łóżkiem. Osoby powinny się wstydzić, które reklamowały boostery testosteronu i mówiły, że ich kolegom podnosi taki booster testosteronu kilkusetkrotnie testosteron i że były na badaniach. Powinny się wstydzić takie osoby, które mówią, że H M B, że po H M B nabrały szesnaście kilogramów masy mięśniowej w trzy tygodnie, tak, na suplemencie, którym nie działa. Powinny się wstydzić osoby, które reklamują białko sojowe, w którym wcześniej była znajdowana soja, a więc reklamują takie firmy. Powinny się wstydzić osoby, którym firma suplementacyjna przywozi suplementy pięć minut przed nagraniem reklamy i taka osoba no, wystawia swoją twarz na pośmiewisko z tego powodu, że nie potrafi wymienić no, tej listy suplementów, którą otrzymała pięć minut przed nagraniem reklamy. Więc ja nie mam nic sobie do zarzucenia. Wam pozostawiam tutaj komentarze, żebyście skomentowali, jak to wszystko widzicie i zachęcam Was do robienia zakupów na mojej stronie Amazon. To są suplementy, z których ja korzystam i Wy dobrze o tym wiecie. Dziękuję Wam wszystkim. Na razie, cześć, pozdrawiam.